Na pewno odnajduje Pani też e, spokój e, w Hiszpanii. E, Jak e, się Pani tam żyje?
Mm, Znaczy to nie jest tak, że ja mieszkam w Hiszpanii, ja bywam rzeczywiście bardzo często. Mam tam swoje, swoje miejsce, ale, ale lato będę spędzać w Polsce. Marzę, tęsknię za, za polskim Bałtykiem, za, za Mazurami, za takimi bardziej normalnymi temperaturami, więc Hiszpania jest cudowna e, jesienią i zimą, ale lato zdecydowanie Polska wygrywa.
A zaskakują Panią na przykład ceny, które teraz są w Polsce? Chociaż wiem, że na całym świecie, w całej Europie podrożało.
No powiem szczerze, że w Hiszpanii żyje się taniej. <laughs> To jest dla mnie szok, że ja tam wychodzę do jakiegoś lokalnego supermarketu i wydaję mniej więcej sześćdziesiąt procent tej kwoty, które, którą wydaję w lokalnym tutaj, nie będę operować nazwami, ale takim tanim <laughs> supermarkecie. Więc e, no, rzeczywiście te ceny w Polsce są dosyć em, kosmiczne, mm, ale mm, no, tak czy inaczej lato to będą Mazury, to nie będą jakieś wystrzałowe hotele prawdopodobnie. Ja lubię takie tak naprawdę no, malutkie butikowe hotele, agroturystykę, także.